Na macie widzimy dwóch najlepszych zawodników w kategorii 84 kg. 84 kg Artur Michalkiewicz, kolor czerwony, Śląsk Wrocław i Michał Jaworski, AKS Piotrków Trybunalski. Dwóch niesamowicie doświadczonych zawodników. Artur Michalkiewicz to mistrz Europy sprzed 3 lat w tej kategorii wagowej, a Michał Jaworski to obrońca tytułu sprzed roku w tej kategorii wagowej. W ubiegłym roku właśnie niespodziewanie wygrał z Michalkiewiczem, który był faworytem tego pojedynku. Tu się zaczęło bardzo ostro, ale tutaj na pewno tu w stójce tych punktów za dużo nie będzie. Michalkiewicz jest zawodnikiem silniejszym fizycznie, ale bardzo ładne teraz wejście do pasa i Artur Michalkiewicz zdobywa pierwszy punkt techniczny. I tutaj pewnie już znając Artura, tutaj się nic za dużo nie będzie działo w stójce, on będzie tylko szarpał i blokował swojego rywala. Będzie czekał na parter, w którym będzie atakował. Jeżeli zdobył punkt, to on będzie atakował i nie musi nawet się za bardzo wysilać. Jeżeli nawet nie zrobi w stójce punktu, to zostanie. No i ponowny błąd. Błąd to jest błąd Jaworskiego, który na prostych nogach pozwala się wypchnąć. Nie umiał zejść z linii ataku, pozwolił się wypchnąć swojemu rywalowi. Już 2-0 w tej rundzie prowadzi Artur Michalkiewicz. Tu na pewno no, błąd techniczny to takiego zawodnika doświadczonego jak Jaworski, takiemu zawodnikowi jak Jaworski nie powinien się zdarzyć. Jak już Państwu powiedziałem, to dwaj zawodnicy praktycznie najstarsi w tej kategorii wagowej, którzy startowali. W tej kategorii startowało 25 zawodników. Michalkiewicz to zawodnik 32-letni, a Jaworski 31-letni, także obydwaj rutynowani, doświadczeni. Jaworski ma już w swoim dorobku 5 tytułów mistrza Polski, podobną ilością tych medali złotych. Nie jestem teraz w stanie powiedzieć ile, ale podobną ilością na pewno dysponuje Artur Michalkiewicz, który na arenie międzynarodowej jednak walczył zdecydowanie lepiej. Tak jak wspomniałem, zdobył już tytuł mistrza Europy i on najprawdopodobniej będzie reprezentował nasz kraj na mistrzostwach świata w tym roku. Jest to chyba jednak najlepszy zawodnik w kraju w tej kategorii wagowej, ale poczekajmy jeszcze. Tak jak powiedziałem, Jaworski to też niesamowicie doświadczony zawodnik, utytułowany i on tanio skóry nie sprzeda. Nie walczył może zbyt efektownie w tych pierwszych walkach eliminacyjnych, ale je wygrywał, doszedł do finału i za to należą mu się brawa. Tak jak powiedziałem, dwóch najstarszych zawodników w tej wadze jednak nie dali szans tym swoim młodszym kolegom. Młodzież musi jeszcze poczekać do następnego roku, jeżeli chce ich pokonać. W tym roku jednak jeszcze rutyniarze w tej kategorii wagowej dominują.
Pierwszą rundę wygrał Michalkiewicz i już teraz wystarczy mu tylko wygrać drugą i zostanie mistrzem Polski, a Jaworski no niestety musi wygrać te dwie rundy, jeżeli myśli o obronie tytułu. Walka na pewno jest twarda, widzimy, że ostro Michalkiewicz ruszył, lekko obtarta twarz, zaczerwieniona, ale jest to zawodnik silny, na pewno silniejszy fizycznie, to widać. Jeżeli jest przygotowany dobrze kondycyjnie, jest najgroźny dla każdego na świecie. Zawodnik, który no jest kontuzjogenny, często go boryka się z jakimiś urazami, ale mówię, jeżeli potrafi się dobrze przygotować, jeżeli wytrzymałościowo jest dobrze przygotowany, to wszyscy na świecie się go obawiają. Jaworski też kilkakrotnie był reprezentantem kraju, ale w niższej kategorii wagowej 74. Raz był w szóstce na Mistrzostwach Świata i to był chyba jego największy sukces, jeżeli chodzi o imprezy międzynarodowe, a w Polsce, tak jak powiedziałem, pięciokrotnie zdobywał tytuły Mistrza Polski. Bardzo ładny rzut. W tym momencie punkt dla Michalkiewicz się pchnął. Jaworski wykorzystał. Mówiłem, że jednak to jest rutyniarz też. Wykorzystał błąd. Wydawało się, że już leci, że to Michalkiewicz zdobędzie punkty, a tutaj w tym momencie zaatakował, skontrował Jaworski. On zdobył punkt i on objął prowadzenie w tej drugiej rundzie. Walka jednak się jeszcze nie rozstrzygnęła. Jaworski jeszcze się nie poddał, ale nie może popełnić takich błędów, jakie popełniał w pierwszej rundzie. Teraz do parteru idzie Michalkiewicz i to on musi zaryzykować wstanie, musi zaryzykować jakąś akcję, bo jeżeli będzie tylko leżał w parterze, to zwycięzcą tej rundy zostanie Jaworski. Będziemy świadkami tej decydującej trzeciej rundy. Patrzy na czas. Sędzia najprawdopodobniej za chwilę przerwie ten pojedynek i wznowi go w stójce, bo Jaworski chyba nie zamierza nic zrobić. Wybronił. No ładny pojedynek, ładny pojedynek. Na pewno może nie ma tych akcji takich bardzo widowiskowych, wynoszeń, rzutów suplesowych, ale zawodnicy, jak powiedziałem, bardzo doświadczeni, rutynowani. Tu błąd, błąd za błąd. Jaworski zrobił w pierwszej rundzie dwa błędy, które bezlitośnie wykorzystał Michalkiewicz. W drugiej rundzie jednak wydawało się, że już szala zwycięstwa przechyla się na korzyść zawodnika w kostiumie czerwonym. Jednak ten, którego teraz Państwu pokazujemy, Jaworski, wykorzystał zawahanie, chwilę nieuwagi Michalkiewicza. Bardzo ładne sprowadzenie i mamy 1-1 w rundach i trzecią decydującą Za chwilę. Sędzia dał sygnał, rozpoczęliśmy trzecią decydującą rundę walki finałowej o tytuł Mistrza Polski w kategorii 84 kg w 79. Mistrzostwach Polski Seniorów w zapasach w stylu klasycznym, które relacjonujemy dla Państwa dzisiaj z sali Wisłoki Dębica, klubu z stuletnią tradycją, klubu niesamowicie zasłużonego dla polskich zapasów. I doping zawodników z Piotrkowa, tych, jak już wspomniałem, tych jest w finałach najwięcej, aż czterech, ale no zobaczymy, czy któremuś uda się wygrać tą walkę finałową. Nie udało się Niedźwieckiemu. Drugim piotrkowianinem jest właśnie Jaworski, który no, walczy dzielnie o tytuł Mistrza Polski. Byłby to jego już szósty tytuł, jeżeli udałoby mu się dzisiaj wygrać. Ma 5 już na swoim koncie. Jest rekordzistą pod tym względem w Atletycznym Klubie Sportowym. Zobaczymy, zobaczymy, poczekajmy, to już niedługo. Proszę Państwa, ta walka jeszcze potrwa z minutę. Sędziowie patrzą też na czas. Zobaczymy, jaka będzie decyzja. Kto w trzeciej rundzie będzie atakował. Prawo wyboru ma teraz Michalkiewicz. Będzie się bronił. Jaworski musi zaatakować, musi zdobyć punkt techniczny, jeżeli chce wygrać ten pojedynek. Michalkiewicz dobrze czuje się w parterze. On jest takim zawodnikiem dobrze porozciąganym, elastycznym i dlatego ta obrona zawsze mu idzie dosyć łatwo. Tym wygrywał nieraz na imprezach międzynarodowych, ale no Jaworski, tak jak powiedziałem, doświadczony i chwila nieuwagi, chwila, jakiś błąd może go kosztować jednak przegraną. O, sędzia przerwał. Sędzia przerwał w tym momencie. No pomógł na pewno, pomógł. No nie jestem zwolennikiem tego typu zachowań. No niech zawodnicy jednak walczą na macie. Sędziowie nie mogą mieć za duże, że tak powiem, do powiedzenia, bo nieraz przeszkadzają. Sędzia ma być tylko dodatkiem, a nieraz jest najważniejszą osobą na macie, co jest błędem. Michalkiewicz patrzy już na czas i ta walka za chwilę się skończy i chyba tak w tym momencie kończy się pojedynek. Zwycięzcą, którego zostaje Artur Michalkiewicz, Śląsk Wrocław. On zdobywa tytuł Mistrza Polski na rok 2009. Widzimy, cieszy się zawodnik, mocno zbudowany, atletyczna budowa. Artur Michalkiewicz zostaje mistrzem Polski w kategorii 84 kg na 2009 rok w zapasach w stylu klasycznym.